Siemano widzowie, ja jestem Swing i witam was na kolejnym odcinku od zera do Unreal. Widzowie, witam was w kolejnym sezonie Fortnite'a, przez co nasza ranga została zresetowana, jak teraz widzicie na ekranie. W poprzednim, widzowie, sezonie mieliśmy Diament Uno, w tym sezonie to przebijamy, ja będę pompował, ja będę się starał. Także jeżeli wy wierzycie w to, że przebijemy Diamenta 1, zostawcie łapeczkę w górze, suba na dole, wpiszcie oczywiście kod SWING5 w sklepie Fortnite, a teraz wskakujemy do gierki. Drodzy widzowie, witamy w gierce numer 1, numer 1. Polecimy, widzowie, sobie na jakieś miejscówki, których jeszcze nie mam odkrytych. Wiadomo, żeby je odkryć już na starcie. Co to jest? Szczero-złote szyby. Tam właśnie lecimy. Widzowie, ja po części chyba sobie zdaję sprawę z tego, że chyba na starcie sezonu, grając gry turniejowe, będzie naprawdę przerąbana gra. Z tego powodu, że tak, każdemu się zresetowały rangi, czyli nawet jakiś Unreal, który miał wcześniej Unreala, chociaż kurde nie wiem jak to działa, czy do zera się resetują? Nie no, chyba tak. No jeżeli tak, no to trochę możemy być w dupie, bo te wysokie rangi mogą być na naszych niskich rangach aktualnie, przez co to jest trochę miszmasz, ale ja postaram się, widzowie, w pierwszym odcinku tego sezonu dać z siebie tutaj wszystko, aby no kurczę wygrać chociaż jakąś grę, coś pokazać, jakieś umiejętności, żeby się nie zaszarłacić na starcie i tyle. Okej, tu jest gościu z pompą, poczekajcie, bo to będzie lipa możliwe. Dobra. Okej, nie wiem, co on chce zrobić. Dobra, on będzie chciał to edytować i mnie jakoś zniszczyć. Dobra, ja bym go zostawił, widzowie. Ja nie chcę kusić też losu. Chyba że ja się teraz wrócę i on wyjdzie z boksa. To byłoby spoko. Nie, tak raczej nie będzie. Nie chcę kusić losu, bo ja już tu od razu widzę, że ci gracze są lepsi. Oni się nie poruszają jak takie łamagi, jak ja na przykład. Oni już coś kumają i to może być trochę duży problem. A mi by się kill przydał na starcie. To jest takie już pewne. Termit, no to jest C4 do wysadzania sejfu, który my będziemy pewnie wysadzać i rabować. Nie, widzę, ogólnie i tak dostaliśmy awans, nie? Mimo tej bomby. Wow, srebro 3. Niesamowite. 620% awansu. Faktycznie tu będą trochę lepsi gracze na starcie przynajmniej tego sezonu, ale ja będę tłamsił, będę się starał tu siopać ostro, żeby dawać siebie wszystko. Jak wyjdzie, <laughs> przekonacie się sami, no nie? Widzowie, po tej nieszczęsnej pierwszej gierce, druga gierka przed nami. Polecę na inną może miejscówkę, może tutaj. Wiecie co, trochę mi tak nie siedzi to, co się stało w poprzedniej grze. Naprawdę jakoś tak trochę mood killer ta bomba w łeb była. Na strzała poleciałem, miałem setę i dostałem setę w łeb. Nie ma co się dziwić, miał lepszą pompę, był pewnie też lepszy, ale ja się nie poddaję, widzowie, i wy też się nie poddawajcie z wiarą we mnie i z wiarą w to, że się uda wbić wyżej niż diamenta, bo o to chodzi. Chodzi o to, żeby progresować, co nie? Już widzę, że na tą miejscówkę leci od groma osób i ciekawe, jaki to będzie poziom trudności, żeby z nimi cokolwiek może wygrać albo coś ustrzelać, nie wiem, jestem w strachu. Ponownie. Okej, mamy jakąś pompę na start, spoko. Co to jest przesłona? Mamy, widzę, jakiś plazmer. Impuls. Co to jest? Ale zabiliśmy typa. God damn!
Co to jest za broń porąbana? Ej, ale fajna. Mamy 2 kile. Sigma, widzowie. Sigma, to mi się zaczyna podobać już. A dlaczego mi się zaczyna podobać? Bo 2 kile powodują, że jesteśmy bezpieczni bardziej. Fajnie, chyba nawet wyklirowaliśmy miejscówkę, jak nie, to postaramy się to zrobić, bo to się przyda. Bo widzowie, to chyba zatrzymał się ciapąg. Mamy ciapąg, widzowie, na horyzoncie. Ja do niego wsiadam, bo go się da fajnie rabować, jak widziałem. To trzeba jakoś robić z głową właśnie, bo tutaj są te armatki. To trzeba się jakoś wychylić odpowiednio, nie? Tak, i strzelać do tego. O, a jeszcze z pleców jest, zapomniałem, to w złą stronę poszedłem, poczekajcie, to trzeba zrobić tak, to zrobić chyba. Nie wiem, nie pamiętam jak to się robiło. Rzucić tam trzeba było termit, nim trzeba było trafić. Ej, dobra, widzowie, jestem idiotą trochę. Wiecie co, to muszę, widzowie, jakoś zmajstrować. Bo to musi do mnie strzelać w tym momencie. O no, to musi do mnie strzelać i to musi się wyładować, czy jakoś tak. Jakoś tak to szło. Damy sobie radę, widzowie, spokojnie. To się teraz patrzcie, widzowie, rozładowywuję. Ja w to teraz nawalam porządnie, żeby mi już więcej HP nie zadało. Biorę ten termit, ten dynamit, jak zwał, tak zwał i patrzcie. Teraz ja go podkładam tutaj. O, uciekam od tego, nie? Zbieram sobie item. Ja to widzę, widziałem na TikTok, nie? To jest taka taktyka. Pociąg hamuje, to robi boom. Ja zbieram itemy zaraz, tylko tam chyba mi jakiś gościu leci, chyba. Tak mi się zdawało. Ciapąg zrobił boom. Wow, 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 wow. Dobra, dobra. I teraz stoi dużo typa i teraz trzeba ich rozciapać. Dobra, widzę, nawalam go tym. Dobra, tu jest typek, to ja się w ogóle chyba dead jestem, widzowie, no. Tu jakiś typek inny wleciał we mnie, ale shit, widzowie. No, nie podoba mi się to. Tak, to jest inny typek. Ja pojechałem jeszcze z innym typkiem, widzę, samochodem. Nie wiem, czy on wie, że jestem u niego w aucie, lecz nie żeby mi się to nie podobało. Dobra, jeden raz. Widzowie, granie w tym sezonie będzie po prostu przesrane. Ale ja wierzę w to, że my wbijemy tą rangę. Naprawdę. Ciekawe, jaki będzie efekt i wynik po tym meczu. 20%. Widzowie, za 3 kile. Nieźle. Lecimy dalej. Widzowie, gierka numer 3 przed nami. W poprzedniej grze, jeszcze w poprzedniej trochę nam punktów przybyło. Bardzo fajnie, lecimy na potężne pompy. Nie poddajemy się. Pomimo tego, że dzisiaj gram fatalnie, to nie znaczy, że tak będzie zawsze. Widzowie, będę grał poza odcinkami, uwierzcie mi, bo ja już doszedłem do wniosku, że nie da się wbić Unreala, jeżeli się nie gra poza odcinkami. Jak widzieliście, wcześniej wbiliśmy Diamenta, gdzie ja naprawdę dawałem z siebie wszystko, co nie jest złym wynikiem, ale do Unreala to brakuje drugie tyle, nie? Dobra, 20 HP mu zostawiłem, na to nie pozwolę. Dobra. Bez jaj. Bota to my sobie akurat kilofem możemy dobić. Dobra, jest okej, mamy już jednego killa na miejscówce. Tam, w tamtą stronę poleciał drugi gostek. Teraz tak, tu są kewy, już je widziałem jak leciałem. Od razu je bierzemy i pijemy, żeby się za szybko nie wywalić. To jest plan. Dobra, to był kolejny bot i mi to się bardzo podoba, bo boty nam, widzowie, farmią szybki awans. I to jest właśnie bardzo fajne. Także zbieram po nim itemki i lecę dalej. Oh yeah. Dobra, nie. Okej, dostał dużo HP.
Dobra, leży, fajnie, elegancko, nie musiałem się nawet jakoś bardzo pocić za nim. Widzowie, wy to widzicie, jak ja dzisiaj zachowuję stoicki spokój w tej grze? To jest niesamowite, ja naprawdę jestem dzisiejszą oazą spokoju, z której się nie da wyprowadzić kompletnie równowagi. Mam nadzieję, że to przyniesie efekt raniu i będziemy szybko wbijali rangę. No, nieważne, chyba go tam nie było, to jest... Oho, tu jest właśnie kroki są znowu. Dobra, widzowie, ja jednak chyba nie będę strzelał do żadnego digla, bo to źle działa, naprawdę, ale widzicie, pompa wchodzi jak nigdy, dobra, tu jest niebieska, cyk. Nie, ale wiecie co, ja tego digla wezmę, w razie W, on może się całkiem przydać, także choćby, że jestem z niego nieudolny, no, może być przydatny. Tu się w ogóle otworzyły drzwi. Czy to ma być dla mnie dobry gest? Na pewno. Dobra, leży, dziękuję, dobranoc. Prosta sprawa, trochę go tutaj zbejtowaliśmy i go elegancko, taktycznie natłukliśmy. Oho, widzowie, to my musimy chyba do niego przyjść, tak mi się wydaje. Okej, jestem w dupie. Ja muszę myśleć, widzowie, co się dzieje, co się dzieje, widzowie. Gościu mi termit postawił pod nogami. Ja postaram się wyleczyć wszystkim do fulla. To będzie bardzo safe. Dobra, jeszcze apteczkę walimy od razu. On gdzieś tam przede mną stoi, ale ja się wyleczę mocno. Mam nadzieję, że on nie. Dobra, wychodzimy na niego. Przechodzimy go bokiem, pyk. Dobra, on też chciał mi tak uderzyć, ale mu się nie udało. Byłem bardziej przebiegły niż on. Poczekajcie, bo on chodzi nami, no nie? To robimy tak, robimy tak. Dobra, widzowie, on ma 20 HP. Dobra, bum, bomba! Uff, proste, proste, widzowie, widzicie, taktyczne zagranie, spokojny, stoicki spokój i lecimy dalej. Dobra, bierzemy ten termit, przydałoby się na szybko ten bank zrobić, bo on w sumie daje złoto i itemy, czyli nam to się przyda, nam to się może przydać. Chociaż czy ja wiem, czy na meczu rankingowym, dobra, nieważne, jednak tego nie robię, trochę bez sensu. Ale dobrze, że tu wyczekałem, bo typek był, szósty kill, widzowie, fajnie, naprawdę fajnie, mi się to podoba. Wow. Dobra, leży, elegancko, widzowie. Ten deagle się jednak przydaje. Nie wiem w ogóle what the hell, o co temu gościowi chodziło. Ale tak, ja biorę tą apteczkę, bo mi się bardziej przyda. Piję kewę i lecę dalej. Okej, on ma ten sam plan co ja. Nie wiem, czy to jest w ogóle umyślne to, co ja robię. Sami możecie ocenić, ale wiecie co, widzowie, ja bym stąd uciekł. Tak, wiecie co, ja bym serio stąd uciekał, bo trochę nie zależy mi na tym, żeby pakować się w bitkę. Mogę wsiąść do tego auta? Proszę! Nie zależy mi na tym, widzowie, żeby pakować się w bitkę z jakimś spocuchem, który tutaj robił trapa na Porsche. I ja tym Porsche po prostu bym sobie odjechał. Patrzcie, cyk, no i jest. Dobra, nie dam się tak łatwo, ziomuś. 47. Dobra, okej, musimy coś wykminić, musimy coś wykminić. Reload, to jest podstawa. Jesteśmy wyżej, widzowie, automatycznie. Okej, nie wiem, co on planuje zrobić, widzowie. Okej, on chce przejść do kolejnego boksa i mnie wywyższyć. Ja mu na to nie mogę pozwolić. Tak, widzowie, on się boksuje, on się bardzo boksuje, tak? Ja tu muszę mu wjechać jakoś. Okej, on tu stoi. O, robi edita, wiedziałem, widzowie, to przewiduję wszystko, ja już wiem. Oh, a little distraction. Oh.
Okej, idzie do tyłu, cyk, tutaj, a ja tu mam tak. Pyk, on będzie chciał to edytować. Dobra, ej, widzowie, to będzie nieskończona bitka, ja już to czuję, nara. Ale poczułem, widzowie, dreszczyk emocji. Gościu zszedł na dół, czyli ja robię pyk. Okej, słyszałem jego koronę. Nie, widzowie, myślałem, że mam ma 12 HP mu zostawiłem, ale syf, widzowie. Nie, no nie chce mi się w to wierzyć po prostu, nie dość, że gościu miał koronkę. Kurde, to jeszcze 12 HP mu tylko zostawiłem, no trudno, zobaczymy, może zaawansowaliśmy z tego Silvera 3, no na pewno. Mamy na pewno Silvera, mamy Golda, widzowie, już, dobra. Dobra, widzowie, jak mamy Golda w pierwszym odcinku, to jest jeszcze bardziej obiecujące niż poprzedni sezon. Nie wiem, jak tu działa w ogóle ranka, bo jak dostałem w poprzedniej grze, w sumie tej pierwszej grze za nic 600%, to znaczy, że te osoby, które miały wyższe rangi na tych niższych rangach mają większy współczynnik awansu, co jest naprawdę obiecujące. Widzowie, bodajże czwarta gierka przed nami, tak mi się wydaje, bo ja jestem, widzowie, słaby w liczenie. Lecimy tutaj może ponownie, polecimy sobie na... Chciałbym na te koszmarne kontenery w sumie, ale tu będzie za dużo typa, to może nie, to może na miasto portowe teraz polecimy. No, chyba klasyk mały, dobra, poczekajcie, ja tu muszę zrobić małe distraction. Czyli tak, zebrać sobie pompę na chillu, na chillu, bo tutaj jakiś gościu do nich strzelał z góry, okej? Czyli tak, ja muszę zrobić little distraction i coś tutaj zwałować, widzowie, wziąć sobie tutaj itemy, poczekać na tego typa i go też zniszczyć. Widzę plan, czy on się uda? Wątpię. On się też dozbraja. On... Ja, widzowie. Dobra, ja mam plan. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Pod schody i leczymy się, widzowie. Bez wyleczenia się jestem skończony. On mi zadał 70 HP. Ja mu bodajże 80, albo mogło mi się wydawać. Nie dopatrzyłem, on się leczy kewami, ale gówno. No nie, no on ma tyle kewów, co ja nie mam nic. No i to jest cały problem tej gry. A widzę, czy on tu na mnie czeka? On tu może na mnie czekać. Aha, mhm. Nie wchodzę tam. To jest, widzowie... Nie, to jest, widzowie, błąd. To będzie błąd. I ja go mogę zrobić od pleców. To już prędzej. Jak ja go bym wziął na plery, to byłoby spoko. Bez kewa, ja naprawdę nie odważę się nawet mu przeciwstawić, chociaż patrzcie, czysto teoretycznie mógłbym zrobić skok na niższy balkon i zajść mu na plecy. Znaczy na plecy to może nie, ale jakoś go może zajdę wtedy. A widzę, to nie jest to piętro nawet, to jest, widzowie, jeszcze niższe piętro. Nie, dobra, to ja już nie wiem, gdzie ten gościu jest i nie chcę z nim chyba bić się, bo nie mam kewa. O lipka, tu mam typa. Obyś nie miał też kewa, wiesz, żebyśmy mieli stary matching, bo to będzie wtedy super, wiesz. Naprawdę chciałbym, żeby on też nie miał kewa, widzowie. Ten kew to jest kompletny game changer, ja chodzę bez niego całą grę na razie. Dobra, jestem idiotą, czemu ja go nie trafiłem jeszcze? Dobra, leży, ale farcik, widzowie. I tak bez kewa, ale farcik bardzo, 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 bardzo. Dobra, leczymy się. On tutaj też miał meda, to ja sobie ją uzupełnię tą apteczkę. Ale dobra, mamy jednego killa. Już się czuję lepiej troszeczkę, bo przynajmniej nie będzie minusowych punkcików. Ja wiem, że on złapał fajnego HGK. Ja go będę chciał... Czyli od dzisiaj już samochody nie są tak OP, bo gościu ma jakiś przylepiany granatnik i może mi bombę zasadzić na samochód. To ja stąd przyjemniaczku uciekam w takim wypadku od ciebie. O, zjeżdżam, nara i zbieram znowu kewa. Znowu straciliśmy kewa. Oczywiście tą jedną potkę dla bezpieczeństwa wypiję i żeby mnie, widzowie, nikt nie hejtował w komentarzach, że mam kewa i go nie piję i potem narzekam, że przegrywam, bo nie mam kewa. Mam kewa i go piję, tak? To jest jakieś Gościu. Patrzcie, on się buduje tam gdzieś, dobra. Nie wiem, czy to będzie dobry wybór na niego wbijać. On może być... O, ja bym to, widzowie, zrobił, nie? Ale jestem idiotą, nie umiem budować. Jestem, widzowie, dzisiaj drętwy w tą grę. Okej, ja tego typa tu słyszałem. On tu właśnie... Nie wiem, co on majstruje, ale chciał mnie chyba rozsadzić. Typek. On jest wszędzie chyba, nie wiem. Okej, tych typa jest wielu. Oni się boksują i w ogóle. Okej, on nie... On był szybszy niż mój... A hell, widzowie? A co, oni się teamują, czy jak, że coś takiego ma miejsce? Dobra, leżysz. Elegancko, elegancko, to mi się podobało. Bierzemy tą fioletową pompę. O. Widzowie, nie wiem, jak się to zbudować, to była moja padaka momentalna. Muszę wbić tego kewa, okej? Dobra, on mi wali bombę. To jest jakiś spocuch, jak ja takich ludzi nienawidzę po prostu. Okej, ja tu mam jakąś ścianę zedytowaną. Dobra, ja muszę tak się wyleczyć odpowiednio. Tu mam jeszcze swoje, tu jest już nie moje, tu mam jeszcze swoje, robię ucieczkę, widzowie. To taką solidną ucieczkę. Tak, widzowie, ja od niego uciekam kompletnie. Tu był duży kew, ale ja nie dam rady go wziąć. Ja widzę, go nie dam rady wziąć. On tu jest kolejny, dobra. Wjeżdżam tam, bo oni się biją. Ja muszę być tam na trzeciego, widzowie. W tej kwestii zawsze byłem dobry, co nie? W byciu na trzeciego. Zawsze byłem dobry. Nie mam przeładowanej broni. Dobra, leży, elegancko, pomimo tego, że nie miałem przeładowanej broni, naprawdę miałem farta, bo mam bardzo low HP, to chciałbym teraz tak, szybko jakieś bronie powydobywać, wyleczyć się wszystkim, co się tylko da, czyli moimi tutaj, widzowie, bandażami i chciałbym bardzo, kurczę, się tutaj, widzowie, wbijać w powietrze, elegancko, fajnie, że ich tutaj pokonaliśmy, dobra. Dobra, widzowie, tyle HP mu już zadałem, że grzechem byłoby z nim przegrać, nie? Naprawdę. Ja mam, widzowie, wykręcone schodki. Dobra, leży. Teraz tak, ja go muszę zlutować, bo miał beczkę, patrzcie. Piję tą beczkę od razu. Proszę, zdążę. Nie, nie, nie zdążyłem, widzowie, pić tej beczki. Jakie gówno, no nie wytrzymam. Ale i tak, widzowie, to była dobra gra. No musicie powiedzieć, że to była dobra gra, tak? Złoto 2, złoto 2. Złoto 2, widzowie. Złoto 2 w pierwszym odcinku sezonu. Dużo procent, naprawdę mi się to podoba. Mam nadzieję, że wam się też to podobało. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górze, subika na dole, napisać jakiś fajny, motywujący komentarz na ten sezon. Pamiętajcie, aby również wykorzystać kod SWING5 w sklepie Fortnite. Ja na dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Siemano!